No i dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo piękny, nietuzinkowy samochód. Jest to naprawdę wyjątkowy okaz, bo jest to Mercedes Benz V sto siedemdziesiąt V z silnikiem jeden siedem benzyna, trzydzieści osiem koni, samochód z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Powiem Wam tak, pokrótce tutaj, nie będę Wam o nim za dużo opowiadał, bo jest to samochód bardzo mało mi znany. Podstawowe dane, dane techniczne to Wam powiedziałem. trzydziesty dziewiąty rok, jeden siedem benzyna, trzydzieści osiem koni i czterobiegowa manualna skrzynia biegów. Jest to samochód na sprzedaż, jest to samochód mojego kolegi, więc yy, tak sobie uważam, że może po prostu yy, zamilknę i pokażę ten samochód Wam w ciszy i spokoju. No tylko tutaj trosz, troszkę będą ptaszki śpiewały, bo to jest las. Uważam, że ten samochód właśnie głównie po takich drogach się poruszał. Także najpierw pokażę Wam go yy, dookoła, potem pokażemy silnik, potem pokażemy wnętrze, albo odwrotnie. Proszę. Dałem sobie pauzę. Więc moi drodzy, oglądajcie, nacieszcie oczy, bo taki samochód to naprawdę jest coś wyjątkowego i niespotykanego już dziś na ulicach. Tylko jakieś zloty i to też naprawdę musi mieć gruby zlot, żeby ktoś takim autem przyjechał. Dobrze, po kolei. Tak jak powiedziałem, samochód jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia będzie umieszczony w opisie do filmu i wszelkie informacje odnośnie co było przy samochodzie robione i tak dalej, to już, to już opowie Wam właściciel tego samochodu. No ale ten zapach w środku, Wam powiem, to jest zapach jak w takim, taki kościelny zapach. Naprawdę taki kościelny zapach. Sam fakt, że to auto ma tyle lat, trzydziesty dziewiąty rocznik i dalej jedzie, dalej jedzie, jeździ po drogach, to jest naprawdę, Wam powiem, coś no niespotykanego, niespotykanego. Oczywiście pewne prace przy tym samochodzie były robione, no bo się nie da uniknąć, żeby auto prawie stuletnie nie wymagało żadnych prac. No ale tak jak powiedziałem, to Wam powie już właściciel, jak będziecie dzwonić zainteresowani kupnem tego auta. Patrzcie na te zegary.
O. Ta szybka przednia się uchyla, rodzaj klimatyzacji, to wam też potem pokażę. To są dawniejsze kierunkowskazy, to kiedyś nie było kierunkowskazów normalnych, elektrycznych, były mechaniczne. One się tak wysuwają do góry. Hmm. O, cyk. Zamknięte. Teraz tylnia kanapa. Do tyłu pozwolicie, że może nie będę siadał tutaj, siądę z tamtej strony. Jak pan prezes. No wam powiem, prezentuje się naprawdę fenomenalnie. I ten zapach w środku, no coś cudownego. Coś cudownego. Popatrzcie, jak to, to wszystko wygląda. Auto z trzydziestego dziewiątego roku. Ramki dookoła okien, może tu pokażę. Te ramki, to, moi drodzy, jest lite drewno. Nie żadna wydmuszka, wyklejka czy coś, to jest lite drewno. Tak to kiedyś było robione. Boczek drzwi, rączka do zamykania, korbka do okien. O, cyk, patrzcie. I zjeżdża. I do góry. Rączka do otwierania drzwi. Ciężka, chromowa. Chromowana znaczy, nie tak jak teraz jakieś plastikowe paści powleczone chromem, które schodzi po dwóch latach. Cyk. Te drzwi, słuchajcie, jak to się zamyka. Cyk. trzydziesty, trzydziesty dziewiąty rocznik, prawie sto lat. Prawie sto lat, trochę brakuje, ale jak to się zamyka? To bardzo dobrze świadczy o sztywności całego nadwozia. O, są takie detale, jak na przykład tu. P L tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Szczególny rok, szczególny rok dla polskiej historii. Dobrze, przejdziemy sobie teraz z drugiej strony. Cyk, katedra się otwiera. Katedra się otwiera i ten zapach. No nie, no tu to wam powiem, sobie siądę. Nóżki wytrzepiemy. O. Patrzcie, rączka. Cyk. I cisza taka. Katedralna, z katedralnym zapachem. Wieszaczki na ubrania. Ha. No powiem wam, niesa-, niesamowite takie przeżycie usiąść w takim samochodzie. trzydziesty dziewiąty rocznik. Patrzcie, kiedyś na to nie zwracali uwagi. Parciane zawiasy. Proszę. No. Teraz wszystko być skryte, schowane, żeby broń Panie Boże nic nie było widać. Przecież te drzwi na czymś się muszą trzymać, tak?
Popatrzcie, lampka jaka. Plafonik taki malutki. Tak mówię półszeptem, bo jestem sam, aż wam powiem szczerze, tak stłamszony trochę wiekiem tego samochodu i jego tu obecnością. Rączka, dobra, wychodzimy dalej. Boczek drzwiowy tak się prezentuje. Z przyzwyczajenia chciałem łapać tutaj za klamkę, no ale w tamtym roku były to tak zwane drzwi otwierane kurołapy. O, cyk, pod prąd. No i popatrzcie, patrzcie jak te dywany tu wyglądają. Wszystko w jakim jest stanie, jak to wygląda. No powiem wam, no, no klasa sama dla siebie. Klasa sama dla siebie. W takim stanie taki samochód. Przypominam, trzydziesty dziewiąty rocznik, jeden siedem benzyna. Mamy kieszonki, nie wiem, na mapy czy na co. No wtedy telefonów komórkowych nie było. Ale mapa z siecią Autobahn jak najbardziej. Zamykamy drzwi. Cyk. I siedzi. Zaraz poproszę właściciela, który jest tu obecny, żeby nam otworzył maskę i uchylił przednią szybę. Przednią szybę, tak, przednią szybę czołową. Zobaczcie, jak ona teraz wygląda, a jak będzie wyglądała za chwilę. Widzicie, ona jest teraz przylega idealnie do nadwozia, a zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I cyk, szyba otwarta. Przednia czołowa. Tak to właśnie wygląda. Lufcik, tu sobie powietrze w czasie pędu spokojnie wpadało do kabiny. Obwiewało pasażerów podczas gorącego lata, bo wtedy lata też były gorące, nie to co dzisiaj. W maju trzynaście stopni, ale tak to wygląda, popatrzcie. Cyk. I tu już mam otwartą też maskę. A w sumie to połowę maski. Tak to wygląda, o, widzicie? O. I tu jest całe serce napędzające ten pojazd. Zwróćcie uwagę mi to, proszę, jaki, jaki gruby, solidny przewód masowy. Tyle lat i to się trzyma. Popatrzcie na to. Coś niesamowitego. Sam widziałem w ośmioletnim B M W, też taki pleciony, to się rozpadł pod dotykiem rąk. Tutaj proszę. Kiedyś to było inne wykonanie. Hmm.
Dobrze, zamkniemy maskę. Ogólnie Wam jeszcze pokażę całe auto i będziemy kończyć. No i widzicie, maska zamknięta, tak to wygląda. Powiem Wam jeszcze tyle, że przednie reflektory są oryginalne. I teraz uwaga, ciekawostka. Auto jest normalnie zarejestrowane na białych blachach. I żeby mogło się poruszać po, po drogach publicznych, musiało być doposażone na przykład w takie oto migacze, jak widzicie tutaj. Tak, ten samochód musi mieć takie migacze, żeby mógł być dopuszczony do ruchu. Gdyby auto miało żółte blachy zabytkowe, tych migaczy nie musiałoby być. Bo konstrukcyjnie w tamtym czasie to auto nie było wyposażone w kierunkowskazy żadne, tylko były takie migacze, tak jak wam tutaj pokazałem, o coś takiego. I to by wystarczyło, jeśli by auto było na żółtych blachach. Ale jest na białych. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Świetne auto, żeby nim jechać do ślubu. Pomysł na biznes, jak ktoś ma. Dobrze, moi drodzy, jeszcze raz rzut na ten piękny wóz. O, nie jeden się pewnie lękał, widząc w tamtych latach takie auto na drodze. Dekielki, jeszcze wam smaczki pokażę, popatrzcie, to są takie oryginalne dekielki Mercedesa. Pełne felgi. Dobrze, moi drodzy, tyle auto pokazane pokrótce. Tak jak powiedziałem, jeśli chcecie jakiekolwiek szczegóły dotyczące tego samochodu, dzwońcie pod numer podany w ogłoszeniu, bo ogłoszenie będzie dostępne w opisie filmu. No i co, moi drodzy, tyle odnośnie tego przecudownego Mercedesa. No kapitalnie się prezentuje, kapitalnie. Pozdrawiam Was, do następnego razu. Na razie, cześć. A jednak, moi drodzy, jeszcze to nie wszystko, takie małe postscriptum. Będzie odpalenie auta i pokazanie go w ruchu. Patrzcie, jak to chodzi. I odjazd autka. I pojechał. Przepiękny zapach spalonej benzyny. Tego się dzisiaj nie spotyka. Pozdrawiam Wam, na razie, cześć.